W chorzowskiej Galerii Sztuki Muzycznej i Obrazu miało miejsce spotkanie pod tytułem Niezwykłe longplaye The Blues Brothers w 40. rocznicę. Była to okazja, by dowiedzieć się wielu ciekawostek na temat wydanego w 1980 roku filmu, jak i samej grupy, która podczas koncertów rozpalała publikę do czerwoności.
Koniec lat 70. nienawidzi bluesa, koniec lat 70. kocha jazz fusion i kocha disco. I oni wchodzą z tym. Obciachowe kapelusze, obciachowe okulary, obciachowe białe skarpetki, czarne garnitury, czarne paski i stare samochody. I chwyciło. Chwyciło dlatego, że poskładali nieprawdopodobnie dobry zespół muzyków, który grał evergreeny bluesa i grał je na poziomie absolutnie genialnym. Jak zajrzymy do środka tej historii, to tam są muzycy, którzy grali w takich kapelach jak Blood, Sweat and Tears na przykład. A w samym filmie jest taka ilość kultowych odnośników do różnych sytuacji społecznych, że jak to się zaczyna rozkładać na kawałki, to robi się z tego niezwykłe i poważne, mimo całej niepoważności sytuacji, wydarzenie. Naziści, którzy ścigają, naziści z Illinois, którzy ścigają naszych braci blues, ścigają ich, proszę sobie wyobrazić, w rytm ulubionej nazistowskiej muzyki, czyli Wagnera. Tam jest galop Walkirii, ale ten sam galop Walkirii 2 lata wcześniej jest użyty jako scena ataku amerykańskich helikopterów na wioskę w filmie Czas Apokalipsy. Zobaczcie, jak to jest poskładane wszystko. Głosu do Jody podkłada facet, który gra tutaj policjanta, niejaki Frank Oz. Wojny Gwiezdne wystartowały parę lat wcześniej. Była dziewczyna naszego Belushiego, to jakby nie było księżniczka Lea, która na okrągło chce się na nim zemścić. Niesamowita zabawa, mnóstwo ciekawej wiedzy i obłędna ilość doskonałej muzyki. O dwóch bardzo dziwnych facetach, którzy podobno prowadzą zespół bluesowy, który się nazywa Blues Brothers. Miejsce funkcjonuje od sierpnia ubiegłego roku. Nazywa się Galeria Sztuki Muzycznej i Obrazu. W ubiegłym roku zrobiliśmy tutaj 30 imprez. Imprez, które są zawsze w jakiś sposób złączone z muzyką. Bardzo często i najczęściej ostatnio również z obrazem jednocześnie. Miejscem, które ma promować kulturę nieco wyższą, troszkę przemyśleń. Miejsce, które ma być bardzo przyjazne dla osób, które tu przychodzą, właśnie po to, żeby mogły tutaj znaleźć odskocznię od tego współczesnego, szalonego, zbyt szybkiego chyba i trochę zwariowanego, ale w ten negatywny sposób świata, który nas otacza. Czyli czarne płyty, analogowe źródła muzyczne, fantastycznie odrestaurowany sprzęt z lat 50., 60., 70., audycje technologiczne o technologii audio z tamtych czasów, ale również współczesnej, o technologii wideo. Drodzy Państwo, przychodzić i cieszyć się tym, że miasto Chorzów wprawia w ruch takie miejsca jak to. Dziękujemy.